Siemka, dziś szybki odcinek, w którym pogadamy sobie o suwenirach z Paryża. Odpowiem, które najlepiej odbierać, no i jak na nich zarobić. Jeszcze Was chciałem zaprosić na stronę SkinsMonkey, gdzie możecie kupować i wymieniać skiny. Można tutaj zarobić właśnie szukając craftów, gdyż strona nie wylicza cen naklejek do wartości skina. I tutaj na przykład znalazłem tak na szybko jakiegoś Cyrexa, cztery razy holo ze Sztokholmu naklejeczki. Z moim kodem RAFIKOS możecie odebrać do pięciu dolarów bonusu przy wymianie i plus trzydzieści pięć procent do wpłaty. Częste pytanie, jakie się pojawia, to z jakich map odbierać suweniry. Jeśli chcecie sprzedać szybko i mieć jakiś tam zarobek od razu, polecałbym suweniry z Anubisa. Są one nowe, więc zapewne popyt na nie będzie największy. Im szybciej wystawicie, tym lepiej na short term. Wraz z trwaniem Majora ceny powinny spadać. Kolejną świetną mapką będzie Mirage. Skiny w środku są przekozackie, na przykład A W P Hydra, która jest fest pożądana. Mówi się też o potencjalnym wypadnięciu tej mapki, co może przyciągnąć chętnych. Jeśli wam się nie śpieszy i chcecie przetrzymać suweniry na long term, albo nie macie tokenów i chcecie je skupić z marketu, tutaj ten Mirage wydaje się naprawdę przyjemny. No a gdyby faktycznie go wyrzucili z puli map, no to ta inwestycja mogłaby, być, no mogłaby naprawdę polecieć. Nic też nie stoi na przeszkodzie, żeby przetrzymać tokeny i użyć ich później, na przykład podczas trwania promocji. A dla tych, co skupują z marketu, to polecam dopiero na koniec właśnie tego majora, a nawet trochę po, no bo wtedy te ceny mogą być najmniejsze. Tak jeszcze odchodząc, to inwestowanie w suweniry z Dusta dwójki, to znaczy z eventu Rio, Antwerp i Stockholm, też moim zdaniem jest fajne i odda. Dziś tyle, dzięki i do następnego.